A jeszcze tutaj jeden odcinek. To nie jest zbyt duże, ma to aż 15 pięter, ale muszę nagrać otoczenie, bo też ważne, w jakim otoczeniu się żyje, czyli tak to wygląda, proszę bardzo. Wszystko na sprzedaż albo na wynajem i w większości na sprzedaż. W tym biurowcu, apartamentowcu. No i tak to wygląda właśnie. O. Po jednej stronie jest dom starców, a to co na wprost widać, to jest jakiś przytułek, czy hotel dla ubogich, czy dla bezdomnych, a to jest dom starców. Tak to wygląda. Nic dodać, nic ująć. W zasadzie te wszystkie tytuły powinienem dać jedne, bez komentarza. Jakiś był, chyba w Canal Plus był taki ten, że ludzie pokazywali filmy i stacja to puszczała bez komentarza. Teraz każdy może mieć swoją stację i dziennikarzem być. I to tyle. To jest minutowy filmik kolejny i tam jeszcze stary kościół w tle, który też już jest zamknięty od wielu, wielu lat. Tam kiedyś było towarzystwo archeologiczne, a tutaj kolejny stary kościół, przerobiony na twierdzę później. Dobra, to tyle.